Dzień dobry. Można? Pani Werna? Carlo Pentecoste. Rozmawialiśmy rano o spotkaniu. Certo, Oczywiście. Przepraszam. Umówiłam dwa spotkania o tej samej porze. Może Pan chwilę poczekać? Niestety, mam coś ważnego do załatwienia. Skoro tak. Może, może dokończymy obchód razem, nie jeśli nie ma wyjścia? Dziękuję. Dużo naturalnego światła. Rzadko w Mediolanie trafia się dom niezacieniony przez wysoki budynek. No i te kolory o zachodzie słońca. Latem musi być gorąco. Na pewno. Ale pokój jest jasny. Sypialnie mają klimatyzację. Jeszcze raz je obejrzę, jeśli można, naturalnie. Piękna architektura. Tyle detali. Cieszę się, że się Panu podoba. Bardzo. Przynajmniej to, co już widziałem. To duże mieszkanie. Jest co oglądać. Nie mogę się doczekać. Będzie pan mieszkać sam? Tak. Spory metraż jak na jedną osobę. Musimy już iść. Mam spotkania. Pan wybaczy.